Franz Raymond, Kryzys sumienia. Rozdział pod tytułem Zobowiązanie.
Wszystko więc, co byście chcieli, żeby wam ludzie czynili, i wy im czyńcie. Albowiem na tym polega prawo i prorocy. Ewangelia Mateusza 7:12, Biblia Tysiąclecia.
Powyższa, podana przez Jezusa Chrystusa zasada jest wiążąca dla wszystkich nas, którzy nazywamy się chrześcijanami, we wszystkim, cokolwiek robimy. Żaden uczciwy człowiek nie powie, że wypełnia te słowa doskonale, ja również tego nie twierdzę. Myślę jednak, że mogę powiedzieć, iż to, co napisałem na tych stronach, bierze się ze szczerego pragnienia trzymania się tej zasady. Apostoł Paweł nazwał się dłużnikiem ludzi wszelkiego pokroju. Czuł się zobowiązany wobec nich i ja również mam podobne poczucie obowiązku. Jeśli ktoś znałby fakty, które mogłyby mi pomóc w podjęciu ważnych decyzji, chciałbym, aby dał mi te fakty poznać. Nie po to, aby podjąć za mnie decyzję, lecz w celu dostarczenia mi informacji, których wartość i znaczenie oceniłbym samodzielnie. I jeśli byłby to przyjaciel, prawdziwy przyjaciel, wierzę, że niczego by przede mną nie ukrył. 9 lat, które spędziłem w ciele kierowniczym, wywarło na mnie wielki wpływ, zwłaszcza na moje sumienie. Moje życie znalazło się w głębokim kryzysie, na rozdrożu, była to sytuacja, której nigdy się nie spodziewałem. Decyzja, jaką podjąłem, była moją własną decyzją, a cena, jaką za nią zapłaciłem, była znaczna. Nie żałuję jednak tej decyzji, nie żałuję również, że dotarłem do informacji, które wpłynęły na jej podjęcie. Inni mogliby podjąć decyzję inną od mojej, niektórzy tak postąpili. Jest to jednak ich sprawa, a ściślej, coś, co rozgrywa się między nimi a Bogiem. W maju 1980 roku, po mojej rezygnacji z członkostwa w ciele kierowniczym, otrzymałem z redakcji gazet i czasopism wiele telefonów, w których pytano o sytuację, jaka istnieje wewnątrz organizacji. Konsekwentnie odsyłałem pytających do biura głównego w Brooklynie. Oni zaś stale odpowiadali, że bezskutecznie próbowali już tej drogi, słysząc odpowiedź, bez komentarza. Wówczas odpowiadałem, że po prostu nie mogę być dla nich źródłem informacji. Stałem na tym stanowisku blisko 2 lata. Jednak to, co się w ciągu tych 2 lat wydarzyło nie tylko w moim życiu, lecz także w życiu innych, spowodowało, że zmieniłem zdanie. W ciągu tych 2 lat motywy, charakter i postępowanie ludzi, którzy ze względu na swoje sumienie nie zgadzali się z nauką organizacji, były przedstawiane w jak najgorszym świetle. Ich troskę o to, aby Słowo Boże stało na pierwszym miejscu, przedstawiano jako przejaw ambicji, buntu, pychy, jako grzech przeciwko Bogu i Chrystusowi. Nie brało się absolutnie pod uwagę możliwości, że ktoś spośród tych ludzi mógł działać ze szczerych pobudek, powodowany umiłowaniem prawdy i wiernością względem Boga. Nie podjęto żadnego wysiłku, aby dociec motywów, lecz wszystkich wrzucono do jednej szufladki.
Wszelka niemoralność lub zła postawa którejś z osób opuszczających organizację były przypisywane wszystkim, którzy od niej odeszli. W przypadku zaś tych, którzy rzeczywiście przejawiali złą postawę, nie próbowano w ogóle dociec, czy zachowanie takie nie jest przypadkiem rezultatem frustracji, rozczarowania lub doznanych ran. Niewyobrażalna liczba pogłosek, nie wyłączając rynsztokowych plotek, krążyła wśród świadków na całym świecie. Wierni chrześcijanie, mający wysokie mierniki moralne, oskarżani byli o wymianę żon, homoseksualizm, obłudę, egoizm, dążenie do utworzenia własnej sekty. Natomiast starsi wiekiem byli często pomawiani o zaburzenia psychiczne lub o zgrzybiałość. Jedyni ludzie, którzy mogliby dać odpór takim oskarżeniom i pomówieniom, w rzeczywistości przyczynili się do rozpowszechnienia takich pogłosek przez to, co opublikowali. Należało postąpić inaczej, po prostu wskazując na możliwość, że niektóre spośród osób wykluczonych z organizacji mogły być rzeczywiście szczere oraz mogły kierować się prawdziwą troską o sumienie. Trzeba było również przypomnieć siewcom nieprawdziwych pogłosek o tym, jak odrażające jest dla Boga fałszywe świadectwo. Rozważmy dla przykładu artykuł zamieszczony w Strażnica Polska z 1982 roku, numer 13, tom 103, strony 26, 27, akapit 14.
Od czasu do czasu wyłaniają się w szeregach ludu Jehowy osobnicy, którzy podobnie jak szatan przybierają niezależną postawę i wszędzie doszukują się błędów. Nie interesuje ich służba ramię przy ramieniu z ogólnoświatową społecznością braci. Wolą raczej odwrócić się plecami do tego, co mówi Jehowa. Urągając czystej mowie, której Jehowa tak łaskawie uczył swój lud przez ostatnie 100 lat, ci wyniośli zarozumiałcy próbują odciągnąć owce od międzynarodowej trzody, jaką Jezus zgromadził na ziemi. Usiłują zasiać wątpliwości w sercach nic nie podejrzewających osób i oderwać je od stołu obficie zastawionego pokarmem duchowym, podawanym w salach Królestwa Świadków Jehowy, gdzie doprawdy niczego nie brakuje. Twierdzą, że wystarczy czytać samą Biblię, oddzielnie albo w małych grupkach po domach. Ale co dziwne, przez takie czytanie Biblii powrócili wprost do odstępczych doktryn, jakich przed 100 laty nauczał w swoich komentarzach kler nominalnego chrześcijaństwa, a niektórzy zaczęli nawet ponownie obchodzić święta, takie jak rzymskie Saturnalia w dniu 25 grudnia. Jezus i jego apostołowie ostrzegali przed takimi nieprawymi ludźmi.
W taki sposób, jak ilustruje tylko jeden krótki fragment, osoby, które niegdyś należały do organizacji, zostały zrównane z szatanem, określone jako niezależne, doszukujące się błędów, jako odwracające się plecami, urągające, za odstępcze i nieprawe. Co one rzeczywiście zrobiły, aby zasłużyć na taką listę oskarżeń?
Do ich wykroczeń zalicza się między innymi to, że w nieokreślony bliżej sposób nie zgadzały się z różnymi naukami organizacji, tudzież że natchnione Słowo Boże uważały za rzecz wystarczającą, gremialne zaś zebrania w wyznaczonych do tego celu budynkach uznały za niekonieczne. Czy zarzuty te same w sobie usprawiedliwiają zaliczenie obciążonych nimi osób do jednej kategorii z szatanem? Wszystko wskazuje na to, że tak uczyniono. I choć może wydawać się to niewiarygodne, w umysłach wielu świadków, włączając w to starszych i nadzorców podróżujących, taka ocena wykluczonych osób uważana jest za właściwą, a traktowanie tych osób w sposób wynikający z takiej oceny nie budzi ich zastrzeżeń. Porównaj to potępianie na ślepo z artykułami zamieszczonymi w Przebudźcie się z 22 czerwca 2000 roku. Ostrzegają one przed uogólnianiem, które idzie w parze z zaciemnianiem istotnych faktów dotyczących danej kwestii i często służy poniżaniu jakichś społeczności.